Siemano, siemano, jestem Vertez, witajcie w kolejnym odcinku z mapek od widzów. Ładnie się nam tutaj i mapeczka rozpoczyna. Słuchajcie, jest to mapa wakacyjny parkour, e, także zobaczymy sobie, e, co tutaj ciekawego będzie, ale tak jak patrzę tutaj po otoczeniu, no to tak, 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 to ciekawie to wygląda. Minimalny render osiem, spokojnie, mam zazwyczaj szesnaście. Od banek kropka p l e, mapa, także dziękuję oczywiście, pozdrawiam. Jeśli też chcecie zrobić mapeczkę, to macie mail oczywiście e, w opisie. Wybierz miejsce, o kurde. No dobra, no to pójdziemy na wszystko, chodźmy na biwak. Uh. Uh. To nie mapa horror? Okej, okej, nie. <laughs> Ej, fajne to! Tak sobie pojechaliśmy takim busikiem, no nie? Na biwaczek. Kurde, to wy- bardziej wygląda jak ob- obóz, że tak powiem, wojskowy. Od razu każą skakać, no nie? <laughs> O nieźle, jeszcze autojumpa mam, ty. Uspokój się. Hm, to by było. Ja tu chcę sobie double jumpa zrobić, a tu mnie liście blokują, no. Jeszcze czego, jeszcze czego. Kurde. Takie rzeczy by mnie tutaj grali, to, to ja bym podziękował, no nie? <laughs> Ej, ładna mapa jest. Kozak, kozak, kozak. Na dzień dobry mamy parkura z ładnymi widoczkami, jeszcze z automatycznym, kurde, tym? Checkpointem. E, no teraz to teraz to mnie się ta, ta mapa jeszcze bardziej podoba. To prawda, przez to, że spadłem raz jeszcze, to mnie cofnęło do wcześniejszego punktu na mapie, ale to nic. A. No i znowu. Dobra, jestem, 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 jestem. Jestem, muszę się przyzwyczaić do tego, że jak spadam, żeby nic nie ruszać, bo automatycznie spadam po raz kolejny. <laughs> Ale ten auto, kurde, teleporcik jest przekozacki. Przekozacki i już normalnie mapa punktuje u mnie, no nie? Kozak. Kozak motyw, naprawdę. No to nie spodziewałem się, że dzisiaj odpalę jakąś mapkę, że będzie miała takie ciekawe tutaj motywy, nie? Jeśli chodzi o, o, o działanie mapy. Także naprawdę tutaj na plus, na plus coś takiego. Opa. Ty, ja prawie spadłem. Dziwne, to jeden piętnaście, tak? To jeszcze nie jeden szesnaście, ale jeden piętnaście. Tutaj nie wskoczymy. Także mogę spróbować polecieć to miejsce. No to jeszcze raz. <laughs> Tutaj trochę <laughs> trochę bardzo cofnęło, ale zawsze coś, zawsze to jest jakiś checkpoint. Nie muszę wpisywać kill i się denerwować na to, że za chwilę muszę jakiegoś spawn pointa tworzyć. Tylko mam coś takiego fajnego zrobionego. Także no fajnie, przyjemnie, przyjemnie. Jeszcze tutaj strzałeczki podpowiadają, ty. Mega. Dobra.
<laughs> Mam zejść na ziemię, nie ufam temu. Dobra, nie cofnęło mnie, ej. Dobre, dobre. <laughs> Ale w ogóle, nie dość, że mapa fajna, jeszcze skoki takie, takie fajne są tutaj. Nie no, kurde. Zadowolony jestem. Przed chwilą, słuchajcie, zacząłem nagrywać jedną mapeczkę, ale po prostu była nie do przejścia. Troszkę mnie to zdenerwowało. I myślałem już, że znowu tak, taka kolejna mapa będzie, ale tutaj jest naprawdę na plus. <laughs> Także fajnie, fajnie. Niespodziewane. Coś, co jest naprawdę kozak. <laughs> Kurde, więcej map z, z, z auto checkpointem. Będzie koks. Będzie koks. I lecimy. Kurde, ten biwak, dziwny on. <laughs> Mam nadzieję, że dotrę do mety. Skoczyć trzeba. Myk. Gratulacje, ukończyłeś biwak. Jej. <laughs> Oj, teraz tam partikle latają. Spoko, no to idziemy, słuchajcie, do zoo. Oczywiście pan Mietek prowadzi nas tutaj. Na miejsce. Dzięki, dzięki panie Mietku. Jest zoo! <laughs> Dobra, wbijam. O, bileciki trzeba kupić. Nie handlujesz? Dobra, wejście za darmo. Super. O, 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 o. Opłacone pandy. Siemano pandy. Uuu. Dobra, no to pandy odwiedziliśmy. Elegancko. Jak jeszcze zwierzątka będziemy mieli w tym fajnym zoo? Tu mam dolecieć. Są nitki. Te nitki mogą być trolem. Albo po prostu... Uch, niedobrze, niedobrze. Tu by się strzałeczka przydała. Na pewno tutaj, nie? Jak tam wlecę, zbytnio wyjścia nie ma, czyli tak jakbym musiał tutaj przeskoczyć. Hm, nie, bariera. God damn it! W jednym, jedynym miejscu, gdzie by się te strzałki przydały, nie? <laughs> Kurde, jak nic. Chyba tutaj. Nie, no nie dolecę, nie ma takiej opcji. Hmm. No to teraz to zaczęło być interesujące, bo, bo, bo jesteśmy w sytuacji... <gasps> Są... A, widzicie, widzicie. To mi się skampiło, ale tam, tam chyba da się wejść na górę drzewa. No proszę bardzo. To nie lepiej z tego byłoby skakać? Czy będzie już za daleko? Nope, za daleko będzie, okej, ale próbujemy. Po lianach się wbić. Chyba że tutaj też są, a ich nie widzę. No. <laughs> Nie, to teksturpaki czasami są takie chamskie, tak powiem, że to jest szok. O, dobre miejsce mnie cofnęło, świetnie. Opa! Ty, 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 ty. Było, było, było!
A, okej. Okej, okej, okej. Mamy to. Też widzę, że są, także mogłem zaryzykować. Bez żadnych wykrętasów. Jesteśmy. O, konie w zoo. Są konie w zoo. Także jak najbardziej. <laughs> Okej, tutaj też tak na easy mogę sobie pozwolić niżej zaskoczyć. <gasps> Żółwie! Żółwie, żółwiki przebijają żółwiki. Na drzewo, rozumiem, rozumiem. U, tu mamy wilki. Nie chcielibyście tam wpaść. <gasps> Alpaki! <laughs> Lamy alpaki. Co jest? Halo. Halo, bariera. Bariera była w bardzo złym miejscu. Hmm. Hello. Aha, po tych mam skakać. Dobra, już. Już wszystko jasne, wszystko jasne. Nic się nie dzieje, wskakujemy do wody. Myk, jesteśmy. <laughs> Trochę mnie strollowało. To nie pierwszy raz. Zo jest trollem, słuchajcie. Trollzu. Trollzu. O, można tak nazwać ten etap. Trollzu. <laughs> Chyba no plujecie coś? Dobra, już się nie bije, ty. Halo. Nie pluj. Lamo wstrętna. <laughs> Już tam nie chciała tutaj. Kurde. Lamy są zabezpieczone. <laughs> Papuszki siemano. Na mnie nie gwizdaj, bo jak ja ci gwiznę, to będzie koniec. <laughs> Dobra, zo zaliczone. Dobrze, że nie było szkieletów w tym zoo, bo, bo, bo bym się bał w sumie, nie? <laughs> Plaża, no i po wszystkim, słuchajcie, trzeba wyjść na plażę. Dawaj, panie Mietku, jedziemy. <laughs> Jest plaża. I to fajna plaża, halo. Dzień dobry. Ty serio bilety na, na plażę sprzedajesz? Nie, masz szczęście, że hot dogi sprzedajesz. Hot dogi na plaży? Dziwny lok. A, ludziom po parasolach. Co wy tutaj się rozkładacie? Halo, ja tu skaczę. <laughs> O nie. Będzie jakiś rekin? Nie będzie. Tam latarnia morska i bez kitu ta mapa jest kozak. Kto by tam patrzył, że coś tam będzie zrobione, no nie? A tu jest zrobione. Mega motyw. O. Chwila, bo to mnie coś, coś mnie spowalniało. Tutaj mamy lecieć, dobra. Okej, nie cofnął mnie. A, widać, bo wtedy lecimy, widzicie, tam dalej już nic nie było. Plażowicze tylko. <laughs> Chodźmy. Po bojkach. O, no, to, to, stój. Stój. Gdzie tak pędzisz? Za szybko cofnęło i już, kurde. Kojarzy mi się to, to ta łódka z The Forest. Słuchajcie, taka co jest. Coś do niej idzie tak właśnie. Trochę po pomoście, trochę, nie? I tam właśnie sobie siedzi taka łódeczka. A widzicie, bo my do tej latarni morskiej w ogóle idziemy, nie? Dobra. A ja na początku, o, te detale mapki, no nie? <laughs> No i spadnę z tego. Z tego wszystkiego. Myk. Dawaj, nie świruj. Myk, dobra. Ciekawe, czy tu można sfejlować sobie dołem iść. Nie wiem, wolę nie próbować, bo będzie nie za ciekawie. Hop, hop, hop. Dobra. Po liliach, na metę. I dziękuję bardzo. Lecimy tam. <laughs> Mega mapa, słuchajcie, mega mapa. O, tu już mi zaliczy mapeczkę. A tu jeszcze nie zdążyłem się nacieszyć tymi widokami, a tu już, a tu już mi etap kończył, kurde. Naprawdę. Mapa, że tak powiem, siadła i jest mega fajna. O, <laughs> tyle powiem. A to na czacie coś było. Mam nadzieję, że podróże się udały. Tak, udały się. Oddawaj głowę. A, nie mogę zabrać. Masz? <laughs> Dobra, słuchajcie, no i co? Wakacje nam się kończą. Trzeba wracać do, do, do swojego bloku. Jak najbardziej. Niestety. Powrót do, do roboty. No, siemano, wbijam tutaj do siebie. Tutaj są jakieś obrazy porobione. Halo, gdzie ja mieszkam? Gdzie ja mieszkam? Zgubiłem chatę. Halo. Proszę mnie wpuścić. Chyba pomyliłem budynek. O! Dobra, trafiłem do domu. Słuchajcie, jest wyjście na balkon. Znalazłem easter egga. No, także wakacje nam się tutaj skończyły. Znaczy, no jeszcze miesiąc grubo ponad będą trwały, no nie, nawet półtora miesiąca, ale to nieważne. No, według fabuły na, ma na mapie wakacje nam się skończyły, no to już jestem u siebie na chacie. Pozdrawiam was z mojego balkonu. <laughs> Więcej takich mapek, no i do następnego. Na razie i cześć. Hej, hej!